Razem z moim psem Czubaką często obserwujemy ptaki nad Odrą. W ten zimowy poranek naszą uwagę przyciągnęło stado kormoranów, które przesiadywały na drzewie nieopodal brzegu. Kormorany to doskonali łowcy. Potrafią nurkować nawet na głębokość 10 metrów, pozostając pod wodą ponad pół minuty. Żywią się głównie rybami, co czyni je mistrzami polowania w wodzie. Ale budzi też kontrowersje, bo ich duże kolonie mogą wpływać na lokalne ekosystemy. W Polsce liczba kormoranów znacząco wzrosła w ostatnich dekadach. Nad Odrą często widuję te ptaki, które zamieszkują obumarłe drzewa. To skutek ich żrących odchodów, niszczących roślinność. Widok odlatujących kormoranów nad rzeką zawsze robi wrażenie. Są mistrzami adaptacji, ale ich obecność przypomina, jak delikatna jest równowaga w przyrodzie.